Przy porcie w Trogirze jest taka giełda staroci. Jeżeli ktoś interesuje się takimi rzeczami, naprawdę fajne rzeczy, niektóre. Niektóre. No, na przykład te to nie bardzo fajne. Znacie tam tego gościa? No to już lepsze.
Wäre doch Quatsch. Die stehen ja morgens nur rum.
Są nie tylko starocie, są jeszcze rzeczy.
Ma dobro, ovo je
Kamyczki przeróżne.
Jedan, evo jednu kuglicu možda, ako pomaže. Jedna kuglica. Uh, it is uh, no, uh, known as uh, like a woman's uh, stone. This moonstone. Yeah. So this is the big
Yes, it's fake coin.
I takie rzeczy też. Fajne. O, takie kolczyki jak robi. Sznurkowe pasje Joanny robią coś takiego. Kurde, to dwadzieścia euro. Hmm, ciekawe po ile ona by sprzedawała, nie? Zobaczcie. Takie same. Ha. Stare płyty. O! Uriah Heep. Van Halen. Patrzcie, kurczę. Elvisy. Village People. Mhm.
I lawendowe, i takie jakieś z gipsu rzeczy. Fajne, zobaczcie. Jest co oglądać. Jest co kupować.
piętnaście euro. piętnaście euro. A tu jest
Nie wiem, czy widać te ceny,
To nie jest ósemka, czy to za ósemka.
ale są zajebiste. Takie czterdzieści euro, takie coś pięćdziesiąt euro.
piętnaście euro to jest chyba.
A i podejrzewam, że to też nie są kamienie szlachetne, tylko zwykłe szklane. O, a to osiemdziesiąt. No. O, i taka. pięćdziesiąt. Ta jest prześliczna. Nawet nie chcę mówić ile. A tutaj mamy stare płyty. Metallica. Ulubiona muzyka moich synów. czterdzieści. Tu sto. Tu pięćdziesiąt. Megadeth. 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 Guns N' Roses niekoniecznie, Iron Maiden. Kurczę. Black Sabbath. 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 Nazareth. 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 Jakie stare płyty. Fu, fu, fu.
No, pooglądam sobie. Ceny super. A tu takie kubłaczki są, zobaczcie, super. Wszystko tutaj jest takie, takie stare chorwackie. Hmm. Najwięcej ozdóbek. Najwięcej, ale i wyroby jakieś takie regionalne też. O, bałajk, bałałajka, parasolki. Takie duperele. Cały filmik z kramików. Może ktoś zainteresowany będzie takim filmikiem. O, tu mamy lawendę. Hmm. O, pan mi wszedł w kadr. A tu malowane. A tam mamy taki wycieczkowiec. No i oczywiście, no i oczywiście wszelkiego rodzaju duperszwalce. Zobaczcie, jakie olbrzymie kramy z takimi pierdołami. Znaczy, Boże, pierdoły. Fajne rzeczy. O, tutaj są wyroby. Wyroby. O, pięćdziesiąt euro za kilo. O, nieźle. Mmm, miałam jakie dobre rzeczy. A tu miodziki mamy. Miodziki. A tu nie wiem co. Nie mam pojęcia co, ale fajne rzeczy. Tu kamyczki. Tu kamyczki, tu kamyczki. Tu wisiorki. A tu takie piękne jachty. To na zakończenie tego filmu z pchlego targu. <laughs> Tu byłam, wszędobylska samochwała.